O, Suicide Mission typu wyjebał.
Haha! Rivenka na Gragasika. Zapraszam. P199 LP. Need this win dwukropek D. Patrzcie na tego grubaska. Czy on nie jest cudowny? On jest tak...
Przy jego kolega z dółu na liście to jest w ogóle totalny trolling. Mogli skończyć grę, ale strollował ten Lee Sin dwa razy. Teraz my sobie wygrywamy, no i proszę.
Na the carry main.
Gdzie? A, ciastka ma Riven. No to dobra, Riven. A jak mnie ojebało? Let's get this party started.
Zaraz ja ją ojebię.
Ja już ją zaktywowałem przed chwilą.
Czekaj. Dawaj.
Jaki stunik ma. Nie! O! No i elegancko. Riven zaorano.
Czekaj, nie puszuj tego zaraz step. O.
Idzie. <laughs> Ja pierdolę znowu. No i jeszcze nie zestunowałem, nie patrz. Unlucky. No nie.
O nie.
Najgorzej.
Na gosu.
Dawaj E.
A, o! Zabijesz? Dobra, naj. Wyjebiesz. Nie. <laughs> Pompeczka!
Ale to było bogowe. Nie wiem w sumie.
No, Riven chyba jest na tilcie lekkim już. 0-2 w czwartej minucie. <laughs> Ale to jest najgorsze, jak jungler tak kampi. To jest najgorsze skurwysyn, jakie można zrobić.
No, powiem tak, znam ten ból na topie. Wolę przegrać grę i mieć super fun. Zabijania biednego Rivenka.
<laughs> Pa.
Dasz mi go, ty?
<laughs> No właśnie, to się odpierdala.
Pa, walczy jeszcze.
<laughs>
Ale
No typ ma fajny nick.
Ja pierdolę.
dodżuje dobrze. Dodżuje dobrze, typecz.
Jak skampić Riven w trzech prostych krokach?
Jak zwalczyć raka, nazwij film, ty.
Ale widzę, jaka dobra ereczka.
Zajebista, najlepsza była. <laughs> Przemyślana trochę.
Ale fajny ziomek ma nick.
No Riven
No, no. Riven i
Riven i klawiatura.
03 z kulem.
klawiatura wtedy, ty.
Z kulem jeszcze jest chłopak.
O.
No to unlucky troszeczkę chłopak jest. Nie, dobra, back.
Czekamy na minion. Czekaj, pushing.
Nie, myślę, że już koniec akcji.
Masz many na je?
Jak nas zabije obu, to będzie koniec, nie ma mana.
Dobra, to back.
Znowu nas zabije obu i co będzie? Już jest tak w dupie, że wytyfy.
No, że trzeba jeszcze bardziej, mówię. Kiedyś nie było takiego czegoś, że mam mieć taką szansę na powrót, mi się wydaje. Znaczy, nie mi się wydaje, tylko nie było i chuj. A teraz im mniejszy level, tym więcej expa. Pyk, pyk, siubu dubu. Ahri trolling ubu dubu.
Bez flash.
Możesz zostać, ja będę.
No wiem, ona mi przerwie to zaraz. <laughs> Nie ma flasha.
Oczywiście typy na EUN nie zbanują Kamil, Ali i Verna i mówią, że te postacie nie są broken.
Idę, idę.
<laughs> To Riven, nie?
O LOL!
Co?
Ja jestem totalnym rakiem, no nie wiem jak.
No z Melee Ranger jestem istny. Dobra, możesz iść już.
O!
<laughs> Ja pierdolę, co jest?
Kolanko.
Jaka bułeczka! Na max levelu W jestem, nie?
Na Gragasie się wymaksuje tym?
Tam.
No. Dawaj go, ej.
<laughs> Weszło. No i git! Ja pierdolę. Ty, ale tu ulti nigdy nie trafię w życiu już. Dwa ulti trafiłem, teraz jedno zmisowałem. Takie ładne ulti wcześniej trafiłem. Myślałem, że się cofnie ta Riven, ale stała w miejscu.
Gresik z dżungli wyszedł.
O.
Bez flash.
Mogę dupnąć flashem i...
No to dam.
<laughs> Guitar Hello.
Ej, wiesz.
THX. No siemano. Graves Funket Her 5 T D. A, no to Ahri nie ma klawiatury.
To znaczy funket.
No ganket, tylko nie trafiła sobie w przycisk.
No.
Tak jak nie trafiła w przycisk na flashu, kiedy gankował ją.
I na niku.
I na niku, no.
Widzę no rubber, kolega.
No tak, bez gumeczki wjechał we mnie. Ja, jak creepa! <laughs> O kurwa.
Ahri się wypierdala od Riven właśnie 06. Niczym nie trafiła.
<laughs> Prawie ich okiełbasiłem jeszcze. <laughs>
GG. No jak się wykurwie, no i się wykurwiłem.
Draven ci pinguje.
<laughs> Patrz na to Mari, no to jest kurwa śmietnik na jebanej sali. Nie wiem, to musi być i...
Exhaust od Orianna. Jezus Maria.
Ahri nic nie trafiła. Znowu. Totalnie nic. Nawet Q.
Kurwa.
Tam solo jesteś, nie?
Wiem.
Wiesz.
Wszystko spod kontroli. Chciałem zabić Oriana, ale tak. Exhaust, ulti, tu, wszystko ma przygotowane na mnie, no.
Wiesz, nie wiem, czy chcemy walczyć. Zależy od Ahri.
On co Riven robi, no ale okej.
Nie, oni już zrobili.
Nie wiem, o co chodzi.
Nie wiem, no pod tanka by się przydała bardziej.
Ja pierdolę. 50 sekund do ulti. Ale mnie to denerwuje takie coś. Rozumiem, też misuję ryby, też misuję czarmy na Ahri, jak gram Ahri czasami. Czasami rzadko gram Ahri. Ale kurwa.
Nie wiem, po co nalewelowała tego czarma w ogóle.
30 pod rząd czarmów zmisować? To jakiś nowy rekord Guinnessa, kurwa.
Ale serio, widziałeś jakiegoś czarma, żeby trafiła?
Nie trafiła. Nie widziałem.
Go!
Nie widziałem. Go replay i liczymy.
Go ten.
No naprawdę, aż by mi się chciało to odpalić i zobaczyć.
Można replayować, zobacz, no to też by mi się chciało, kurwa.
Na dwa razy szybkości i liczyć, ile czarmów trafiła.
Dla satysfakcji swojej. No nie wiem, no są tak jebani, kurwa.
Co? Póki Ahri nie ma, to możemy wygrać.
Mogłaby nie wracać, albo chociaż pod tego tanka iść, no nie wiem.
<laughs> Ty, pod tanka to by było dobre.
Typu napisał, że idzie Randuina i robi nagle kolejną książkę.
No niech zrobi ten Protobelt Lichbane przynajmniej, nie wiem. Z Basiców coś by walnęli z Protobelt.
Mógłby kupić tego Randuina, ten no joke.
Jeba, jeba, jeba. Elegancko. Heh, rozkurwienie.
Luźna gała, kurwa.
GG. Jezus ma.
Ja pierdolę.
Powiem tak. Nawet nie wiem, czy wrzucę to na YouTube'a. Tę gierkę Gragasem, bo to była gierka, żeby pokazać ludziom, że no kurwa, można skampić, zniszczyć, a i tak jakiś typ się znajdzie, co zboostowany jest.
Jakiś trzech. Chociaż nie wiem, Draven.
Zboostowana drużyna.
Nie no dobra, jeden w sumie Draven Jana robi coś potem.
No nie, ta Ahri była tak oczywiście zboostowana, że to mnie normalnie nie wiem, no dziwi mnie to. No to mnie dziwi. 1, 10 Ahri, 0 charmów.